Zośka miała w sobie to braterstwo właśnie, że nie mogę zrobić kolegi, że to jest jak łańcuch. Historia jest ciekawa, jest fascynująca. Żyją jeszcze bohaterowie między nami. Należy ich odszukać, mieć cierpliwość, czas, słuchać ich tajemnic ich życia. I myślę, że ta książka jest właśnie taka, że znalazłem człowieka, który chciał o sobie opowiadać i książka powstała przekrojowa, pokazująca moim zdaniem cały obraz pokolenia Armii Krajowej przez żołnierza batalionu Zośka. Z książki można się dowiedzieć, jakby usłyszeć, o tak bym powiedział, ich głos, nie? Głos tych ludzi, którzy mają teraz 80-90 lat, którzy odchodzą w ciszy, a żyli w czasach niezwykle ciekawych. Ich rodzice, ich postawa wynikała z tego, jaki był ich dom rodzinny. I tak myślę, że Zośkowiec jest taką książką, pewnym kompendium. Nawet dostałem taką informację, bo kolega przesłał z zagranicy tą książkę i ta pani, która właśnie mieszka w Stanach, powiedziała, że nie mogła zabrać całej swojej biblioteki, a ta książka jest taką formułą, że i są wywiady, i plakaty, i zdjęcia, wiersze, piosenki. Ma w sobie taką, uważam, taką siłę, ten klimat, o tak bym powiedział. Nasze Stare Miasto to była taka, jakby taki obszar, który był niesamowicie mocno bombardowany przez Niemców. Nawet te okoliczne Śródmieście czy Żoliborz nie były tak bombardowane. To była po prostu regularna, jakby taka masakra, tak byśmy to powiedzieli.
Podstawą była rozmowa i wspomnienia, które bohater książki spisał, ale też no, siedziałem w IPN-ie, w archiwach, tak śledziłem to, taki byłem otwarty jakby na poszukiwania i ta książka zawiera wiele różnych takich sugestii, ale też to, co jest w niej takiego ciekawego, no to są właśnie odkryte tam w IPN-ie zapiski, wspomnienia z powstania, które nie weszły do kanonu pamiętników żołnierzy batalionu Zośka, były pierwszy raz publikowane, a także no, odnalezione w domu tego bohatera książki rysunki, takie szkice Jana Rodowicza Anody, które przechował nie wiadomo jak, nie potrafił sobie tego przypomnieć, a są ważnym elementem, bo to był przyjaciel, to była legenda batalionu Zośka i ona tutaj mocno ubogaca, bo rysunki i wiersze takie. Pracuję nad następną książką, będzie o generale Januszu Brochwicz-Lewińskim, pseudonim Gryf.
Człowiekiem dzielnym, nietuzinkowym. Był dowódcą pałacyku, obrony pałacyku Michla w Powstaniu Warszawskim, ale też był żołnierzem majora Zapory, znał rotmistrza Pileckiego, generała Bora, poznał generała Nila. No, postać, myślę, taka legendarna i się o niej... No, nie jest to łatwa książka, tak, bo to książki historyczne nie są łatwymi książkami, ale liczę, że się uda i zapraszam do Warszawy na promocję w listopadzie, żeby przeżyć to z nami wspólnie.
To jest hełm niemiecki. Dlaczego powstańcy nosili takie hełmy? Dlatego, że zdobyto magazyny niemieckie i umundurowanie niemieckie okazało się bardzo praktyczne. I potrzymasz mi chwilkę? Ja tutaj jest ten pokrowiec, on jest pod spodem, ma kolor zielony. I panterki właśnie były niejako na taką działalność partyzancką i miejską. I ten kamuflaż brązowy bardzo dobrze nadawał się właśnie do tych ruin, do tych cegieł. Bardzo było to praktyczne. I widzimy tutaj z boku jest taki symbol GS, grupy szturmowej.